Dzień dobry Państwu. Jutro na południu kraju burze z intensywnym deszczem od piętnastu do dwudziestu stopni. Witam w sobotę piątego września. Beata Chmielowska-Olech, zapraszam na Teleexpress. Artyści zawsze podkreślają, że występ na tej scenie jest spełnieniem marzeń. Za nami pierwszy dzień Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki w Opolu. Na deskach najsłynniejszego polskiego amfiteatru wystąpiły wielkie gwiazdy, a także debiutanci. W Opolu jest oczywiście niezastąpiony Marek Sierocki, nasz redakcyjny specjalista od muzyki, rozmawia z artystą, który wystąpi podczas koncertu na opolskim rynku. Cześć, Marku. W całej Polsce i na świecie czytamy Balladynę. Jedno z najwybitniejszych dzieł Juliusza Słowackiego zostało wybrane do tegorocznej edycji Narodowego Czytania. W poprzednich latach w ramach akcji sięgano między innymi do Mickiewicza, Fredry czy Sienkiewicza. Inauguracja ruchu społecznego Rafała Trzaskowskiego odłożona. Nowa inicjatywa polityczna, jak zdecydował prezydent Warszawy, musi poczekać, aż władze miasta uporają się z awarią kolektora ściekowego w oczyszczalni Czajka. Na świecie jest już ponad dwadzieścia sześć i pół miliona ludzi zakażonych koronawirusem. Na COVID dziewiętnaście zmarło niemal osiemset siedemdziesiąt tysięcy. Szef Światowej Organizacji Zdrowia powiedział, że wszystkie państwa muszą połączyć siły w walce z pandemią, a nacjonalizm szczepionkowy tylko tę walkę przedłuży. Wracamy do kraju. Policjanci z Wągrowca w Wielkopolsce odnaleźli Opla Vivaro, którego kierowca śmiertelnie potrącił rowerzystkę, dziennikarkę z Chodzieży. Zatrzymano trzy osoby, właściciela auta, jego brata i dalszego członka rodziny. Za chwilę przedstawimy odlotowego dziadka, dla którego żaden dron nie ma tajemnicy. A co jeszcze? Sprawdźmy. Olga Kowalkowa, jedna z liderek opozycji na Białorusi, jest już w Warszawie. Polski rząd zapewni opiekę oraz wsparcie osobom represjonowanym na Białorusi. Tak zapewnił szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów Michał Dworczyk. Pierwsze wzmianki o zielonogórskich winnicach pojawiły się już w tysiąc trzysta czternastym roku. Region słynie z wina, a winnice stały się wręcz atrakcją turystyczną. Raz w roku władzę nad Zieloną Górą przejmuje Bachus, a to znak, że rozpoczęło się winobranie. Malarstwo średniowieczne przeżywa renesans dzięki Katarzynie Meres. Artystka tworzy obraz, nawiązując do realizmu przedklasycznego. Projekt rozpoczął się na początku lipca, a teraz wchodzi w nową fazę. Sport w Teleexpressie. Od porażki z Holandią w Amsterdamie rozpoczęli rywalizację w Lidze Narodów polscy piłkarze. Było to pierwsze spotkanie biało-czerwonych w tym roku. W Chudowie w Śląskiem rośnie niezwykle bajeczna topola. Jednym przypomina chatkę Puchatka, innym baobab z powieści W pustyni i w puszczy. A państwu proszę sprawdzić. Na koniec Teleexpressu dziś urocze rodzeństwo, proszę bardzo. Emilka, Mateusz i Piotruś prezentują takie okazałe cebule, prezentują z dumą, jak widać nikt nie płacze, no może poza rodziną, ale to akurat ze wzruszenia. Jutro czekam na Państwa o siedemnastej, za chwilę Teleexpress Ekstra. Do widzenia.
Dzień dobry, zapraszam na Teleexpress Extra, który zaczynamy, można śmiało rzec, czytająco. Balladyna od morza do Tatr i od Odry do Bugu w całej Polsce trwa narodowe czytanie dramatu Juliusza Słowackiego. Czytają aktorzy najsłynniejszych polskich teatrów, nauczyciele na specjalnych spotkaniach z uczniami. Akcje prowadzą też placówki dyplomatyczne na Ukrainie, Węgrzech i na Białorusi. Miłość. Zamiast egzotycznych kierunków w tym roku z wiadomych powodów wygrały wakacje w Polsce. Doceniliśmy krajowe cuda natury i techniki. Turyści wciąż są na szlakach górskich i na trasach wodnych, na przykład na kanale elbląskim. Ruch jak na Marszałkowskiej. Uzdrowisko Busko-Zdrój rusza z dużym programem profilaktycznym związanym z cukrzycą. Chcą nim objąć prawie ćwierć miliona mieszkańców. W programie będą warsztaty dietetyczne, poradnictwo i zajęcia ruchowe. Jedno uderzenie pioruna i błyskawiczny pożar domu na Opolszczyźnie. Później sprzątanie, liczenie strat sięgających trzystu tysięcy złotych. Z tą trudną sytuacją mierzą się pogorzelcy z Krotoszyna w gminie Kietrz. Miłośnikom kolei karkonoskiej pary w rękach nie brakuje. Reaktywowali po pięcioletniej przerwie nieczynną linię kolejową z Jeleniej Góry do Lwówka Śląskiego. Na razie kursy rozpoczął pomocniczy pojazd kolejowy. Za chwilę u nas niekwestionowana królowa piękności dwudziestego wieku, która obchodzi osiemdziesiąte urodziny. A co jeszcze? Oto szczegóły. W Chodubie na Opolszczyźnie o dachach wiedzą chyba wszystko. We wsi jest zdecydowana nadreprezentacja dekarzy względem reszty kraju. Fach ten przekazuje się tam z pokolenia na pokolenie. Dziś dekarze rywalizowali między sobą o tytuł tego najlepszego. Pałac Bieliński w Otwocku Wielkim przez lata miał niejasną sytuację prawną. Decyzją sądu nie zostanie zreprywatyzowany, a Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego przeznaczyło półtora miliona złotych na jego modernizację. Pyszności ten zapach smażonych węgierek sprowokował śliwkową mapę pogody dzisiaj. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych była niekwestionowaną gwiazdą kina, choć nie grała wielkich ról. Dziś jest legendą Hollywood. Raquel Welch obchodzi osiemdziesiąte urodziny. A teraz Nowy Jork i wielkoszlemowy turniej tenisowy U S Open. Pierwszy raz w karierze do trzeciej rundy awansowała Iga Świątek. Pora na część muzyczną. W soboty Marek Sierocki i Michał Michalik prezentują miks przebojów. Dziś będą to utwory skomponowane przez niezapomnianego Romualda Lipko. Jutro podczas festiwalu w Opolu, który pokaże oczywiście telewizyjna Jedynka, odbędzie się koncert poświęcony pamięci tego świetnego kompozytora. A teraz zapraszam na sobotni miks. Ależ to są przeboje. Jutro spotykamy się ponownie. Miłego popołudnia Państwu życzę. A teraz Studio Wschód i Maria Przełomiec. Do zobaczenia.